Witam serdecznie, wspaniali widzowie. Dzisiaj miałem trochę mniej czasu na nagrywki. Na kanale Cycoklides pojawi się gierka z Wietnamu, <coughs> a tutaj pojawi się tier lista. Pierwsza w historii tego kanału. Zainspirował mnie do tego jeden z widzów na streamie. Zrobimy tier listę setów w TFT, czyli stwierdzę, które sety według mnie były najlepsze, które były nieco gorsze. No i ostatecznie możecie się z tym skonfrontować w komentarzach, możecie napisać, jak wy uważacie. Natomiast podkreślam, to jest moja personalna opinia, więc jeśli kogoś urażę nią, to niechcący, po prostu wyrażam swoje zdanie. Przejdźmy więc do rzeczy, ja też nie wszystkie sety pamiętam, mamy je tutaj ponumerowane, ja sobie w zakładkach odpaliłem podgląd tych setów, żebyśmy mogli je obejrzeć, także to może potrwać krótko, albo może potrwać długo. Chyba nastawiam się raczej, że to potrwa trochę dłużej. Dobra, przejdźmy do rzeczy. Więc najlepsze, znaczy, kurczę, najlepsze. Chyba będziemy szli po prostu od lewej strony. Więc set pierwszy wyglądał tak. No, od tego się wszystko zaczęło. Tutaj oczywiście ludzie patrzą na ten set bardzo nostalgicznie, pamiętają go, łezka się kręci wokół, wiadomo. Ja oczywiście pamiętam Noblasów, bo Noblasy jak wjeżdżały, potem ta Kaela legendarna, <coughs> to po prostu zamykałeś licznik. Set nie był zbytnio zbalansowany według mnie, no ale to jest zrozumiałe, to były początki. To znaczy on był w porządku, ale względem tych późniejszych setów może nie był aż tak zbalansowany. Ale był bardzo sympatyczny. Pamiętam te ninja jak się grało, pamiętam te Noblasy, Imperiale też pamiętam. Troszkę teraz tak wróciliśmy do tego setu, bo po raz pierwszy w historii wróciliśmy do czempionów w ich naturalnych skinach. No dobra, nie przedłużajmy. Set pierwszy u mnie będzie w S tierce ze względu na nostalgię. I teraz, chociaż czekajcie, bo tutaj mamy więcej tych tierów, to może tak nie zrobimy. Dobra, on będzie w A-tierze. On będzie w A-tierze. Przepraszam za dźwięki w tle, bo tutaj zawiało mocno, ja sobie wszystko potwierałem, jakieś słychać było rośliny. Dobra. Więc set pierwszy mamy tutaj. Teraz idziemy dalej. Jest set drugi. Set drugi wyglądał następująco. Więc mieliśmy tutaj jakieś krystale, deserty, electric, glacial. No tu już naprawdę kombinowali. To jest set, w który zagrałem chwilę i totalnie mi się nie spodobał. Nie podobały mi się mechaniki pól, na których musimy ustawiać jednostki, żeby były coraz lepsze. No, ciekawa była ta cała Zyra. To jest Zyra? Nie, to jest LeBlanc. Zyra była tutaj. Zyra była ciekawa, ponieważ przyzywała sobie wieżyczki, no i to było całkiem ciekawe. Ale ten set, szczerze mówiąc, nie podobał mi się. Dlatego ten set Wrzucę do F tier. Wrzuciłbym do Never Played, ale zagrałem coś tam w nim, więc. <clears throat> No ale to była kupa dla mnie. Nie podoba mi się. Idziemy dalej. Set 3,5. I teraz uwaga. Set 3 oraz 3,5. W ogóle widzę, że tutaj się powtarzają rzeczy, ale to dobra, nieważne. Pominiemy po prostu. Więc set 3 i 3,5 to są sety, przez które zakochałem się w TFT. Jak zobaczyłem set trzeci, to moje oczy i serce zapłonęły. Pojawił się ten blask. To był ten moment, kiedy pokochałem TFT. Wizualna zmiana była niesamowita. Odpalając gierki, czułeś, że po prostu grasz w coś nowego, w jakąś nową grę, która była też wspaniała. Galaktyki, wszystko, wszystkie synergie, wszystko mi się podobało. Zobaczmy w ogóle. <clears throat> To jest trzeci? Dobra, to zerknijmy najpierw na trzeci, bo to tak nie po kolei w sumie jest. Więc trzeci, Celestial, tutaj była ta Xayah, która była tym całym Shredderem. Mieliśmy Chrono, mieliśmy Cybernetic, bardzo ciężka do grania, znaczy synergia, ale potem ludzie rozkminili. Dark Star z tym Xerathem, który bombardował, ten Jean. Rebele z tym latającym Aurelionem, który kręcił brzuszkiem. Niesamowite. Klampowało się. Mieliśmy tego pierwszego mecha, który był też wspaniały, z którym grało się Kaiser i grało się też jakieś w ogóle skaczące ciupasy, nie? Bo to był też Fizz. Coś pięknego. Space Pirate również cudowny. Gangplank, który jak nuklearka niszczył cały board oraz niezniszczalna Poppy, która teraz byłaby powodem rantu na cały internet. Wtedy ludzie ją kochali. Wtedy było to mega ciekawe. Super połączenia, super ciekawe synergie. Najwspanialszy set w historii TFT jak dla mnie. Dlatego set trzeci oraz set 3,5 lądują bez zastanowienia w S tierce. To, co jest od lewej strony do prawej, idziemy w tych tierach jak coś. Czyli to, co jest po lewej, jest najlepsze według mnie. Set 3 najmocniejszy. Zobaczmy set 3,5. Set 3,5, no to również były galaktyki. Troszkę pozmieniali, troszkę poszerzyli. Przede wszystkim Bard, jedna z najciekawszych jednostek w historii jak dla mnie. Jednostka, która drukowała doświadczenie. Poza tym Cassiopeia albo Cassiopeia, która była niesamowitym carry. Mystic plus jakieś tam coś i Cassiopeia to było coś niesamowitego. Świetnie mi się grało tą kompozycją. Dawała mi po prostu dużo frajdy i satysfakcji z tego, że Cassio spalała przeciwników w taki bardzo satysfakcjonujący sposób. Battlecasty. No i teraz Urgot. Ten Urgot był tak wspaniały. To był ten Urgot, który <clears throat> wystrzeliwał swojego hita i zawsze praktycznie zabijał jednostki. Więc super fajny secik. Bardzo dobrze się w to grało. Bardzo wspaniałe to było. <clears throat> Poczekaj, czy to był ten Urgot w ogóle? On był Battlecast oraz co? Jest tutaj gdzieś napisane coś? Bo jeśli on był protektorem, to to było. Tak, Battlecast Protector jest. Okej, czyli tu w tym secie też był ten Protector Team z Xin Zhao. Dobrze kojarzę? Zobaczmy, za dwa musiałby być Xin. Wpiszemy sobie go tutaj ręcznie. Xin. Tak jest, to było to. On był też protektorem? <clears throat> Oczywiście, no te protektory były też mega fajne. Generowały taki nieskończony shield i to było też satysfakcjonujące. Także z czystym sumieniem 3 i 3,5 moje ulubione sety. Idziemy dalej. Set czwarty. Set czwarty, moi drodzy, czyli Fates. To tutaj narodziły się memy braci Yasuo. To tutaj po raz pierwszy pojawiły się Choseny. W zasadzie po raz pierwszy, po raz drugi 4,5, no i potem już tego nie było, ale w moich sercach pozostało to do dzisiaj i niesamowicie się bawiłem w tym secie. Był cudowny. Był prawie tak dobry jak Galaktyki. No i to był chyba ten set z Kennenem carry, z takim niesamowicie ciekawym stołem, który pod koniec setu ktoś tam odkrył i ta synergia była niesamowicie dobra. Ten Kennen stawiało się go z przodu i on cecykował dosłownie i palił wszystko w chwilę. Czy to była ta... Nie wiem, czy to było w czwartym, czy to było w czwartym i pół. Wydaje mi się, że to w czwartym i pół dopiero weszło. Dobrze mówię? Zaraz zobaczymy. Natomiast czwarty też był turbo dobry. Więc czwarty set do S-tiera. Zaraz za setem 3,5. No i dalej mamy 4,5. 4,5. Tutaj. Jak to było tutaj? Syphoner, Slayer, Fabled. Okej, już wiem. To był ten set, kiedy weszła Neeko carry z Mystic oraz Vanguard chyba, czy tam no z tymi armorowymi tankami z przodu. Bardzo, <coughs> bardzo mocno to było. Zobaczmy, bo tutaj chyba cheat sheet. To jest to, czego ja szukam? Nie, to nie jest to. Chciałem zobaczyć, czy tutaj są jakieś... Nie, nie zrobili chyba tier listy. Chyba nie zrobili. <coughs> Dobra. W każdym razie ta Neeko pozwoliła mi chyba po raz pierwszy w historii wbić Mastera. Więc specjalne miejsce w moim serduszku ma ten set. To jest 4,5. Dajemy go tutaj.
Teraz przechodzimy do setu piątego. Set piąty będzie tutaj. Reckoning. I tutaj już chyba nie było tak ciekawie. No i co? Nie mamy tutaj tych, nie mamy elementów. Spróbujemy to odświeżyć. Czy będziemy musieli się domyślać? No niestety tutaj elementy nie działają. Natomiast czy to był ten set, w którym <coughs> przepraszam, w którym weszły te takie cieniste przedmioty? Czy to było to? To chyba nie było to. Tutaj była abominacja, był Draconic. Może tutaj coś zobaczymy bardziej, jak zjedziemy. O. Taki Aatrox, Kalista. To na pewno nie był ten set, bo tutaj były te takie cieniste postaci. To chyba był ten set z tymi cienistymi przedmiotami. To musiał być ten set, bo tutaj widzimy mnóstwo tych cienistych jednostek. No szczerze mówiąc, ten set nie przypadł mi jakoś bardzo mocno do gustu. Więc tutaj już będę miał problem. <clears throat> Wrzucę go do tieru D. Na razie, może go przesunę, ponieważ te cieniste przedmioty bardzo mi się nie podobały. Jeśli dobrze kojarzę, to chyba w tym secie była ta LeBlanc. Taka bardzo wkurzająca. Tu jest Kata. <clears throat> Zobaczmy. Może... No jest. To chyba było to. Tak, ona te chainy wystrzeliwała. No to to nie był fajny set dla mnie. Dobra. 5,5. 5,5 Dawn of Heroes. Cóż my tu mieliśmy? Tutaj były... O, kanonierzy. No dobra, ten set był całkiem dobry. Natomiast na pewno jedną rzeczą, która zapadła mi w pamięci, jeśli chodzi o ten set, to właśnie byli ci kanonierzy. To był reroll na Tristanie. To były sytuacje, kiedy 4, a nawet 5 osób czasem w jednym lobby rerollowało tę Tristana i wydaje mi się, że ona na dwóch gwiazdkach była w stanie cię tak wystabilizować, że naprawdę robiłeś kosmosy. <clears throat> Także o ile to było troszkę katastrofalne, tak muszę przyznać, że dało mi to dużo przyjemności. Na pewno dużo więcej przyjemności niż set piąty.
Więc 5,5 wrzucimy sobie do B. Ponieważ tutaj była jeszcze jakaś przyjemność. Tutaj tak nie do końca była przyjemność. Ewentualnie jeszcze pozamieniamy na koniec, zobaczymy. Teraz przechodzimy do setu szóstego. Gizmos and Gadgets. Ten set wprowadził Hextech Augmenty. Wprowadził też Double Upa i wprowadził też Chibis. Oprócz tego <clears throat> mieliśmy Akademię, mieliśmy Chemtechów, mieliśmy Clockwork Carly, ok, to jest pojedyncze, Imperial wróciło, Mercenary, Enforcer. Ok. Mieliśmy też scrapy, ok, tutaj były scrapy, to oni dostawali komponenty. Sister, Socialite, to były te miejsca, te pola takie. No i mieliśmy też mutantów. Czyli to było dużo tych takich modyfikatorów, które się mogły trafić. Mieliśmy jordlacze, to zawsze jest jakiś plus, bo ludzie bardzo lubią jordlacze w secie, jak są. Syndykat też był. <clears throat> Bruiserzy, asasyni, challengerzy. To był całkiem chyba nie najgorszy set. Ale przyznam szczerze, że nie zapadł mi jakoś szczególnie w pamięci jakiś specyficzny build. I traktuję to jako minus. <clears throat> Także set szósty. Wrzucimy go do B, ale chcę to zamienić. O. Zamieniam to z tego powodu, że weszły augmenty. Augmenty, wydaje mi się, że to jest turbo dobra mechanika. Bardzo udana. Double up wszedł, to też jest bardzo duży plus. Więc tak, na razie tutaj ten secik będzie. Dobra, to był szósty. Więc teraz 6,5. Światła neonów. Co się tutaj wydarzyło? Tutaj po raz pierwszy wprowadzili czempiona, który nie istnieje w Lidze Legend. Był też ten Debonair, jest Edge of Night, czyli tutaj Guardian Angel chyba przestał istnieć. Hextechowe są synergie, ten Alistar był chyba potężny, jeśli dobrze kojarzę. Silco też był ciekawy, on buffował jakieś postaci z przodu. Strikerzy. Okej. <clears throat> Dobra, czy jakiś build mi zapadł w pamięci tutaj? No właśnie nie szczególnie. Pamiętam tylko na Renacie jakiś build był. Renata była całkiem mocna. Zeri była legendą, która chyba nie była jakaś turbo fajna. Teraz ta Zeri na pewno dużo lepiej działa, mimo wszystko, mimo tego, że ma też mniejszy koszt. <clears throat> Tutaj był chyba Shaco jakiś mocny. Jakiś bardzo mocny build na Shaco był chyba w tym secie.
Set 6,5. Set 6,5 w takim razie ląduje na razie w C tierze. I dalej mamy set siódmy Dragonlance. Bardzo dobry set, bardzo pamiętny set. Dragonlance wprowadził dużo smoków. Smoki są super. Ja gram na przykład taką karciankę MTG, bardzo ją kocham. No i oczywiście jest tam dużo smoków. Także smoki są super. Więc tak, było to na pewno wyzwanie dla osób, które tworzyły ten set, projektowały go, ponieważ projektowali jednostki, które zajmowały dwa sloty na stole. To było wyzwanie na pewno, żeby to wszystko zbalansować i tak dalej. Był oczywiście bardzik. Smoki były bardzo fajne, bardzo ciekawe, bardzo udane. Jeden z lepszych setów. Jeden z lepszych setów. Pamiętam, jest w moim serduszku. Naprawdę szanuję. Więc set siódmy. Set siódmy według mnie to będzie A tier zaraz za setem pierwszym. Aż tak wysoko go tutaj wrzucę. Szczerze mówiąc, zastanawiam się, czy nawet chyba wyżej niż set pierwszy. Albo tutaj, albo nawet tutaj. Ale żeby był większy balans, żebym wszystkiego nie ładował do eski, to zrobimy tak. Dobra. Tak to będzie wyglądało, <clears throat> moi przyjaciele. Lecimy dalej. Set 7,5. Dragonlance Uncharted Realms. No i tak, tutaj są nowe smoki. Tu się pojawił ten dziób gdzieś grubasek, ta żabka taka. Bardzo ciekawa, przejmowała traity, w sensie losowała je na daną grę. Monolit, czyli wreszcie, kurczę, Terra tankowała. Terra była tak mocnym tankiem. Mieliśmy Lagoon, mieliśmy Sohma albo Soma. Oczywiście w tych setach też był ten Tyrant Swain, który był chyba też bardzo ciekawy. Rengar Carry na pewno był jakiś przez jakiś czas. Graves Carry. <clears throat> To też było mega mocne. Bardzo dobry set. Bardzo dobry set, bardzo dobrze się grało. <clears throat> Super się bawiłem. Więc set 7,5. Myślę, że wrzucimy go niżej niż siódmy, ale wyżej niż set pierwszy. Więc zrobimy tak. Ok. <clears throat> Jeszcze będziemy to na końcu ewentualnie dostosowywać. Set ósmy. Monsters Attack. To był pierwszy set, w którym <clears throat> było mi dane już tak naprawdę współpracować z Riotem.
Także bardzo miło wspominam. Wreszcie mogłem przetestować jakiś set przedpremierowo. No i od tego czasu już tak będzie, mam nadzieję jak najdłużej. Więc subskrybujcie kanał, jeśli chcecie jak najwięcej treści z TFT. No i co? Bardzo ciekawy set. Bardzo ciekawy w ogóle pomysł, nie? Super bohaterowie, obrona miasta. Fajne, fajne, bardzo, bardzo przyjemne. Tutaj wprowadzili Threat i wprowadzili Hero Augmenty. Hero Augmenty, bardzo ciekawa mechanika, bardzo dobra mechanika. Troszkę jak taki ulepszony Chosen. Sam nie wiem, która z tych mechanik była lepsza według mnie. Chyba... Kurczę, ciężko się zdecydować, ale chyba zostanę przy Chosenie. Z takich nostalgicznych pobudek też bardziej. Aczkolwiek ten set bardzo bliski, bardzo bliski setowi czwartemu na tier liście. Czy jeszcze znajdę tutaj coś, co zmieni moje pomysły? Tutaj w tym secie powstała też nasza strona chyba TFT Meta. Już wtedy zaczęliśmy wrzucać. Oczywiście, że tak. Zaczęliśmy wrzucać. Bardzo dużo pamiętnych synergii. Laser Corpsy, gadżetiny, Niuniaczek, który szczęśliwie rozjeżdżał. Oxforce. Tutaj w tym secie byłem bliski wbicia Grandmastera. Także to też na pewno działa na plus. Bardzo dużo fajnych synergii. Na pewno lepszy balans niż te sety poprzednie. <clears throat> Spellslingery. Dużo, dużo grywalnych kompozycji. Bardzo fajne warianty. Kurczę, dobry set, dobry set, dobrze się to grało. Więc set ósmy. Set ósmy. No więc set ósmy, powiem wam szczerze, że będzie... Aj, kurde, zastanawiam się, czy przed czwartym. Przed czwartym. Dam go tutaj. Na razie damy tak. Zobaczymy, jak będzie dalej. Set 8,5. Set 8,5 to był set, w którym rozwinąłem skrzydła najmocniej. W tym secie zrobiłem sobie wyzwanie, tak zwane make it personal. Po prostu powiedziałem sobie, że teraz wbiję Grandmastera, nic mnie nie obchodzi. Poszło w to dużo czasu, poszło w to dużo zaangażowania, kosztowało mnie to dużo więcej siły mentalnej i fizycznej niż powinno kosztować, ale dopiąłem swego. Po raz pierwszy w tym secie wbiłem Grandmastera i utrzymałem go do końca setu. Ponadto po wbiciu Grandmastera na TFT Bisio na naszym Smurfie zrobiliśmy sobie takie wyzwanie. 7 dni do Mastera od zera. Udało się to zrobić w 5 albo 4, a potem do Grandmastera weszliśmy w 7 albo 8, jakby to liczyć od początku.
Niestety nie utrzymaliśmy go, ale ten Grandmaster był, na streamku też to było. Pojawiły się jakieś osoby, które w to nie wierzą, że tak się wydarzyło. Co jest przykre tak naprawdę, no bo jakby taki duperel podważać, no jakby naprawdę tak było. Ja mógłbym to udowodnić, no ale szczerze mówiąc, czy warto udowadniać jakimś ciapciusiom? Ważne, że to zrobiliśmy i było to na streamku. W każdym razie set bardzo dobry. Bardzo dobry set. Dlatego set 8,5. Set 8,5 zaraz za setem 8. Na razie tak to widzimy i docieramy, <clears throat> moi drodzy, do setu 9. Czyli setu, który właśnie jest u nas na serwerach. Co myślę o tym secie? Myślę, że jest bardzo dobry, że jest bardzo udany. Bardzo mi się podoba, bardzo dobrze mi się gra. Dużo ciekawych buildów, dużo ciekawych połączeń, kilka nietuzinkowych rozwiązań. Naprawdę fajny. No i przede wszystkim wprowadził legendy. No i teraz co myślę o tych legendach, kurczę? Myślę, że są bardzo ciekawe. Na pewno urozmaicają trochę grę. Troszkę można swój playstyle dzięki temu spersonalizować. Więc bardzo ciekawa mechanika, bardzo ciekawa. Set też bardzo dobry. Wróćmy więc do tier listy <clears throat> i postawmy tę kropkę nad i. Set 9. Czy my go w ogóle tutaj mamy? Nie ma tego setu. Więc umówmy się, że set 2, ta kopia setu 2 to będzie ten set 9. I set 9 moim zdaniem set 9 będzie set 9 damy go tutaj. Damy go tutaj. I teraz tak myślę, czy to jest moja finalna wersja mojej tier listy? Pozwólcie, że <clears throat> rzucę jeszcze szybko okiem. To było tak, to było tak. Set 5,5 to było które wreszcie? Dawn of Heroes. <clears throat> To było to. To było to. Szczerze mówiąc, kurczę, to była ta Tristana.
Zrobimy tak. Zrobimy to w ten sposób i powiem szczerze, że to będzie moja finalna lista na dzień dzisiejszy. <clears throat> Także moi drodzy, dajcie znać, ile osób zgadza się z tą tier listą. Jeśli macie swoją tier listę, możecie napisać krótko w komentarzu, co jest według was najlepszym setem. Ja się z wami żegnam. Dzięki, że jesteście ze mną. Zapraszam jeszcze dzisiaj na streamka po 19. Zapraszam też na drugi kanał Cycoklides, tam macie Wietnam, ostrą zadymę. No i zapraszam też na TFT Meta, stronka, która jest stworzona dla ciebie, żeby ułatwić ci granie w TFT, żebyś nie musiał za dużo szukać w internecie. To masz tę stronkę. Dzięki jeszcze raz, że jesteście. Cały Seeds.